Witam na moim drugim vlogu na kanale. Jestem tutaj w takim miejscu, w takim polu jakby tutaj, kurde, pustak. No, pusto bardzo jest, kurde. I ogólnie to już jest mój drugi vlog na kanale. I w tym vlogu, no w sumie chciałem poruszyć podobny temat, a może nawet taki sam. Ogólnie temat życia. Ogólnie właśnie temat życia. Mam ostatnio dość ciężki okres i po prostu mimo wszystko, no jest ciężko ostatnio. Nawet treningi ostatnio odpuściłem, no mniej ćwiczę, ale czasem odpuszczam treningi. Jak szczerze mówiąc, nawet czasem szkołę odpuszczam, kurde, bo nie wiem, ostatnio mam naprawdę ciężki okres, bardzo ciężki okres. I opuszczam właśnie tą y, szkołę nawet często i... Ale nie chciałem was uświadomić, że kurde, no... Życie jest piękne i trzeba się cieszyć z niego, mimo wszystko, że jest kurwa, na, że nawet jak jest kurwa do pizdy, nie? No w aktualnej u mnie sytuacji jest do pizdy, naprawdę jest do pizdy, no już nie będę mówił o prywatnych rzeczach, ale... Ale po prostu jest do pizdy. I tak sobie poszedłem teraz na spacer właśnie, no daleko dość, dosyć od mojego domu, bo gdzieś kilka kilometrów na pieszo poszedłem. Tak sobie przemyśleć wszystko, życie sobie przemyśleć przede wszystkim. No i no mimo wszystko nie można się poddawać, kurde, mimo że jest, mimo że nawet masz kurewsko ciężki okres, to nie można na przykład robić coś takiego, że sobie robisz krzywdy, bo to po prostu was doprowadzi do... No nie, po prostu to nie jest zalecane, żeby sobie krzywdę robić. Trzeba najlepiej pójść na spacer, przemyśleć. Takie zobaczcie, jakie tutaj takie miejsce poszedłem. Tu są tory w ogóle, nie? Takie miejsce sobie poszedłem. Dosyć daleko od mojego domu. I no. Miewałem naprawdę cięższe okresy w życiu. Teraz też mam ciężki, ale miewałem ciężkie okresy. No w sumie opowiadałem w poprzednim, no w tym pierwszym vlogu po prostu opowiadałem o tych ciężkich okresach, że byłem wyśmiewany dosyć mocno, bo byłem otyły. No. Kurde, no i co tu jeszcze mam powiedzieć? Piszcie mi pomysły najlepiej na kolejne vlogi i będę nagrywał. Jak mi się skończą po prostu pomysły, to będę po prostu brał z komentarzy pomysły na następne vlogi. Mam nadzieję, że się wbiją, bo ten pierwszy to ma na razie no dwadzieścia wyświetleń chyba, ale no, no to mój pierwszy vlog, dopiero teraz to mój drugi będzie. Też się nie spodziewam jakichś dużych wyświetleń, ale mam nadzieję, że będą duże wyświetlenia dosyć. Chociaż te dwadzieścia plus, to będę zadowolony. Bo mój w sumie najpopularniejszy film na moim kanale to ile tam chyba sto pięćdziesiąt wyświetleń z treningu push, tam pamiętam.
Więc no. W tym tygodniu napra- najprawdopodobniej pojawi się film. No z treningu po prostu jakiegoś. Zobaczymy. Lepszy to będzie film, myślę. No. I tyle. Co by tu jeszcze powiedzieć? Poczekajcie, muszę przemyśleć, co by tu powiedzieć znów. Ogólnie mogę wam powiedzieć jakąś część tego na przykład tych moich aktualnych problemów, co mam. Aktualnie mam na przykład problemy ze snem. A przez to na przykład, no śpię po na przykład dwie trzy godziny czasem dziennie. Dzisiaj spałem na przykład pięć godzin ponad. I przez to na przykład mam problemy z chodzeniem do szkoły ostatnio. I ostatnio chciałem unikać tej szkoły, no ale nie powiem, no nienawidzę swojej szkoły, naprawdę. Nie lubię. Chodzę do branżówki i po prostu nie lubię mojego zawodu. Żałuję, że w ogóle poszedłem do tej szkoły, ale nie było nigdzie miejsc i musiałem do niej iść, bo po prostu nie było nigdzie miejsc i tyle, nie? No, no i mam ten problem ze snem. Ostatnio nawet spałem trzy godziny, albo nawet nie trzy godziny. A i tak poszedłem do tej szkoły, ale to było takie przesrane, bo naprawdę jak się idzie do szkoły po takiej ilości snu, a ja jeszcze mam naprawdę kawał drogi do szkoły mam. No nie wiem ile, ale mam godzinę drogi do szkoły ponad, nie? Godzinę trzydzieści chyba nawet drogi do szkoły. Muszę jechać autobusem, a potem muszę jechać tramwajem do szkoły. I to jest po prostu przepierdolone, żeby tak chodzić, kurde, po takiej ilości snu do szkoły. Wiem, że gadam pierdołę, ale musicie zrozumieć, że muszę się nauczyć nagrywać vlogi, bo, bo to mój dopiero drugi vlog. Nie będzie też najlepszy, ale może, może się lepiej przyjmie niż ten pierwszy, bo no bo tak. <laughs> Gadam o pierdołach po prostu. No. I mam nadzieję, że ten vlog się lepiej przyjmie. W sumie się powtarzam, sorry. Mam nadzieję, że wbiję te trochę wyświetleń więcej. No. I w sumie chyba tyle, co chciałem powiedzieć, kurde, w tym vlogu. No. Więc chyba na razie, nie? Chociaż czekajcie, no jeszcze może pomyślę, co powiedzieć, bo ja nie wiem, nie? Nie no, już w sumie nie mam pomysłu, co mam dalej mówić, więc to by było na tyle w tym vlogu. Będzie krótszy od tego pierwszego, minutę ponad. No ale dobra. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. I na razie. Do następnego vloga, chyba trzeci już będzie z treningu. W środę się pojawi, czyli za dwa dni mniej więcej. Nie obiecuję, ale mam, ale myślę, że się pojawi, że nagram coś. Więc na razie. Miłego, miłego dzionka. Na razie.